Hej, witajcie serdecznie w trzecim odcinku z gry Terraria. Jak pamiętacie, w poprzedniej części Tadeusz trafił na plażę. Tam zażyczył sobie już przedtem, żeby zrobić domek na plaży, więc trafiliśmy tam ostatnio. No i zaczęliśmy budowę. Tutaj, jak widzicie, na razie za dużo się nie zmieniło. Ten odcinek jest nagrywany praktycznie od razu po poprzednim. No jak ja lubię właśnie to drewno palmowe, bardzo mi się ono podoba. Okej, trzeba odłożyć rzeczy, bo mamy pełno. No po prostu jesteśmy zawaleni śmieciami różnymi. Więc wrzućmy wszystko do skrzynki, ale najpierw właśnie zaznaczmy te rzeczy, które nie chcemy, aby trafiły do skrzynki. Chociaż i tak chyba z tego paska od 1 do 0 to chyba nie trafiają rzeczy tak czy siak do skrzynki. Miksturę powrotu też zostawimy sobie. Ok, a reszta... Chyba reszta mogła już by iść do skrzynki, tak. Ok. Muszelkę mamy. No, właśnie nie wiem, czy z tymi muszlami, rozgwiazdami, czy coś można z nimi robić. Chyba nie, chyba tylko po prostu można je tak dla ozdoby gdzieś umieścić. No ale to zobaczymy. Postawmy sobie teraz stolik warsztatowy. Nie, żelazne kowadło najpierw. Na stoliku da się? Nie da się. Dobra, no to postawmy tutaj. Teraz piecyk. I co teraz zrobimy? To teraz musimy stworzyć, ale zaraz muszę otworzyć skrzynkę chyba najpierw, bo mam tak, otwórzmy skrzynkę i zobaczmy, co teraz możemy stworzyć sobie. Dużo rzeczy, dużo rzeczy możemy stworzyć, kochani. Możemy stworzyć kaktusowy stół warsztatowy, ale na razie nie. Na razie, co ja bym tutaj chciał stworzyć? Zobaczmy, no żelazne kowadło, no to nie trzeba. No, spodnie kaktusowe. Tak, spodnie kaktusowe na pewno się nam przydadzą. Dodadzą nam obronę. Super. Czy coś jeszcze? Drzwi kaktusowe. Możemy. Będziemy mieli na naszym domku na plaży kaktusowe drzwi. No można umieścić muszę, czyli raczej z tego nic się nie da zrobić. Dobra, na razie sobie zróbmy drzwi tutaj, postawmy. Albo... No najpierw to właśnie, bo się nie otworzą te drzwi, jeżeli tego nie wykopię. Ok, postawmy sobie drzwi.
Okej. Jakiś ślimak fajny tam chodzi. Dobra. I teraz rozjaśnijmy sobie nasz teren pochodniami. Później to ładnie jakoś zrobię. Co ten slajmik ma? Jakąś potkę ma. Grotołaza. Miksturę grotołaza. Przyda się, pewnie, że tak. Dobra. Okej. Rozświetlmy sobie ładnie nasz teren. Oj, i zombie pierwszy idzie. I zombiak na plażę zawitał. Chciałby, nie wiem, wykąpać się może? To jest moja plaża. I ta dzika. Tutaj zombie nie mają wstępu. A jak się pojawią, to zginą. Dobra. Troszeczkę drzewa weźmiemy takiego, bo bardzo mało mamy. Aha. Och, zombiaki. Teraz tak. Zróbmy sobie więcej pochodni. Idzie zombiak znowu. Masz, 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 masz. No i po tobie. Mamy śpiącego wędkarza. Obudźmy go. Zadanie nam jakieś da, ale na razie na powierzchni można złapać. No, ale na razie nie będziemy wykonywać tych zadań. Jeszcze nie teraz. Ale to super. Już mam wędkarza, mam guide'a. Jest super. Teraz tylko się rozbudować. Rozbudować domek i NPC-ty mogą mieszkać. Fajnie. Dobra, weźmy sobie teraz troszeczkę tego drzewa. Palmowe. Ja mówiłem bambusowej, ale... Ach, przepraszam za tę gafę. Palmowa. Czemu? Ja chyba powiedziałem bambusowej, mi się mocno wydaje. No dobra. Oczywiście chodzi o palmowe, nie bambusowe. O, nie chcę z tobą gadać na razie. Ważne, że zamieszkałeś. Albo że jesteś tutaj i zamieszkasz niedługo. Skoro tutaj ciebie mam, to może tak. Zróbmy ścianę. Na razie z takiego drewna, żebyś mógł już tutaj się wprowadzić. Ok. Ok. Dobra.
Teraz pochodnie damy tutaj. Jedną tutaj. I czy ten domek jest gotowy do zamieszkania? Oj, no. Nie. A, nie ma krzesła. No faktycznie, przecież krzesło musi być. Tadek, na czym będziesz siedział? Na kowadle? Krzesło. Okej, no to trzeba będzie chyba powiększyć troszeczkę ten domek, żeby krzesło w nim umieścić. Okej, to teraz damy... O, słyszę, gwiazdka spadła. To weźmiemy. Dobra. Ty, krabie, nie przedostaniesz się tutaj. Oj, zabrakło mi jednej ścianki. No dobra. Hop. Teraz tak, krzesło. Zróbmy krzesło, postawmy je. Ok. I teraz domek jest gotowy do zamieszkania, prawda? Tak, mieszkanie jest odpowiednie. Super. Ok. Co teraz? U góry bym wybudował kolejne dwa pomieszczenia. Chodź tutaj. Ok, po tobie. Tak. Nie podoba mi się właśnie to drewno. Trzeba to drewno palmowe dać. Ok. No tutaj właśnie... No, muszę zrobić, żeby wyglądało ładnie, tak samo jak po drugiej stronie. To muszę tutaj dać jeszcze bloczek jeden palmowego drewna i pochodnie. I teraz powinno być super, ekstra. Podoba mi się tak. A tatkowi się też podoba, na pewno mu się podoba, bo przecież to on buduje. Dobra, a tutaj też bym wybudował właśnie dwa pomieszczenia. Więc zróbmy... A czekajcie. Denerwują mnie te kraby. Tadek w ogóle lubi jeść kraby. Są smaczne, powiedział mi tak ostatnio. W ogóle lubi owoce morza, ryby, krewetki. Także na pewno będziemy łapać dużo, czy łapać, łowić dużo ryb. A przy okazji może jakieś skrzyneczki się złowi, otworzy. A jak mieszkamy tak blisko wody, czemu nie? Możemy być wędkarzem.
Och, krab znowu idzie. Ciach. Okej. Się dobijają, no, zombiaki do moich drzwi. A więc sobie tutaj zbudujemy kolejne. Okej. Dobra. Na razie chyba nie mogę kaktusowych zrobić, więc zróbmy sobie zwykłe drzwi. Dobra. Już oczko. Demoniczne oko lata mi tutaj. Uciekaj stąd. Ok. Teraz tak. Weźmy, zróbmy raz, dwa i trzy tutaj. A może cztery? Cztery. I tutaj też raz, dwa, trzy, cztery. I budujemy w górę. Ok, trochę takie niższe będzie to pomieszczenie, ale spokojnie. Miejmy nadzieję, że będzie odpowiednie mieszkanie, zamieszkanie. Że się nada ten pokój, czy to mieszkanie do zamieszkania. O, jak ucieka, uciekaj! Uciekaj, dasz radę, uciekaj! Oj, nie wiem, czy mu pomóc, czy sobie da radę. <gasps> I aż trzy weszły, ale spryciarz, zamknął ich w domu. Sprytny jest. Tylko ja tak jak ja teraz. Ach. Dobra, platformę. Żeby tutaj ustawił. Bym zszedł na dół i ich zabił, ale ja się boję, że oni szybko mi zabiorą życie. No oni idą tak jak ja. Ja podchodzę tutaj do platformy, oni już pode mną są. No dobra, tędy wyjdziemy. Okej. Otwórzmy drzwi. No, otwieraj się. Otwieraj. I... Ach. I walić ich. Tak jest, rozwalić ich wszystkich. Tak jest. Ostatni po nim. Dobra. Super. No to wchodź do środka. Już nie wychodź. Oj, po co wychodzisz? Za chwilę będziesz znowu uciekał. Wędkarzu. Dobra. Mamy tak. Tak wygląda nasz domek. Co jeszcze tutaj możemy stworzyć? Taką drewnianą ścianę. Stwórzmy taką samą jak poprzednio. Jak piętro niżej. Ok. Mam 55. Chyba starczy? Powinno chyba starczyć. No zobaczymy. Dobra. Hop. Na górę. I jedziemy. Żeby budowanie tak szybko w normalnym życiu szło. Ojej, no ja bym miał tyle domów.
Dobra. Jeszcze parę, kilka więcej. No, wskakuj do góry i już. No nie, no już myślałem, że zabraknie. Dobra. 13 zostało, to jeszcze spokojnie. I co? Tak, tutaj damy jedną pochodnię, tutaj damy drugą pochodnię. Na razie pochodnie, później będę... Ja też nie lubię tworzyć żyrandoli. Ja wolę po prostu je znaleźć w jakimś domku w cave'ie i po prostu sobie później powiem. O, nie będzie równe. Nie, nie są symetryczne. Kurczę, no. Tak będę musiał zrobić, ale teraz... Och, nie będą symetryczne, no niestety. Tylko też drzwi postawię z jednej strony, no to dziwnie to będzie wyglądać. No ale cóż, nie chcę mi się przebudowywać wszystkiego. A ty, Tadek? Co ty uważasz? Tadek w ogóle się nie przejmuje. Tadek jest tak szczęśliwy, przeszczęśliwy, że mieszka, że może się budować na plaży, że w ogóle nie widzi chyba żadnego problemu. On jest zadowolony, on sobie biega, zbiera materiały. Jak trzeba, to powalczy właśnie ze slajmami. I tyle. A powiedz mi, Tadek, gdzie ty teraz idziesz? Ja chyba wiem, gdzie pójdziemy właśnie. Dobra. Ja myślę, weźmiemy sobie kilka pochodni, zrobimy i pójdziemy zobaczyć za tą książką do lochów. Co wy na to? Co ty, Tadek, na to? Ja wiedziałem, że ty planujesz już tam iść. Up, znowu spadliśmy. Dobra. Wróć nocą, jeśli chcesz wejść. Nie, nie, ja na razie tam, wiesz, nie chcę daleko wchodzić, bo ja się boję tego skeletrona, wiesz? Ja bym tylko chciał książkę. Jedną taką książeczkę, którą chyba widzę już. Mamy ją! Mamy pocisk wodny bezwzględny. Ja się nie mogę. Zaraz pierwsza półeczka, nie trzeba było bliżej wchodzić. Jestem przeszczęśliwy. Mamy pocisk wodny. Super. To jest jedna z w ogóle z lepszych broni na taki początek. Genialne. To jest naprawdę wspaniała rzecz. Ach, pocisk 22 punkty obrażeń. No, ekstra. Pięknie. O, wędrowny kupiec nadchodzi. Zobaczymy, co ma do sprzedania.
Dobra. Tylko teraz pytanie, gdzie on On chyba przyjdzie do tego domku, a nie tam, gdzie jest mój spawn, prawda? Bo mój spawn niestety jest na środku mapy jeszcze. Jeszcze łóżko trzeba najpierw zrobić. A mam nadzieję, że on przyjdzie tutaj. Na minimapie go widzę tak, że jest tutaj. Już rozmawia sobie z moim tenorem. Okej, wejdźmy. Co masz do sprzedania? Co my tu mamy? Rozpylacz farby. Nie. Platforma taka. Wymyślone naczynie i jednorazowe jedzenie. Nie, no nic nie masz ciekawego, wiesz? Nic nie masz. Same śmieci. Na razie się nie chcę bawić w farbę, malowanie, rozpylacz farby. Może kiedy indziej. Na razie to ja się muszę skupić na tym, aby zdobyć jakieś lepsze surowce, rozbudować domek, zrobić sobie jakieś więcej obrony. Złota rybka chodzi sobie. A wiecie co? Dobrze by było złapać taką złotą rybkę. To na siatkę muszę mieć najpierw. Jakbym miał siatkę, bym połowił sobie jakiś... Deszcz pada, czyli by było super teraz pochodzić w ogóle i połowić jakieś, pozbierać sobie robaki, to byśmy mogli później łowić. No dobra, ale wykarczowałem naszą plażę z... Żeby znowu nie powiedzieć głupstwa, z palm, a nie z... A mówię przed tym inaczej. No nieważne. Wykarczowałem z palm, więc trzeba było troszeczkę posadzić więcej ich. Zróbmy sobie teraz tak, te dwa pomieszczenia do końca, więc trzeba właśnie dwa stoliki, dwa krzesełka, drzwi z drewna palmowego albo normalnego. Tam widziałem wędkę, może... Okej. Jakie drzwi? Jakie drzwi między nimi? Palmowe. Dobra. Drzwi palmowe między tymi dwoma pomieszczeniami się wstawi. No, dobra. Jak? Tutaj czy tutaj? Tutaj, bo chyba tam na platformę to chyba się nie da, nie jestem pewien. Dobra, jeden stolik. I tutaj otwórz drzwi. Drugi stolik. Super. Krzesełko, jedno krzesełko i w pomieszczeniu też krzesełko. Ekstra. Tadzik wie, co robi. Dobra. Teraz, czy są one odpowiednie do zamieszkania? Jest odpowiednie i to też bardzo dobrze. A więc możemy zaprosić wędkarza do tego większego, niech ma. Zresztą one są porówno, tylko drzwi. A, dobra, nieważne. Wędkarz sobie tam może zamieszkać.
Zapraszam, wejdź, proszę cię, proszę. O, nie chcesz? A tutaj zróbmy tak, też może platformę też, żebym z dołu mógł skoczyć do drugiego pomieszczenia. Aha. Połączmy tę platformę, ale nie wiem, czy na platformie da się postawić drzwi. Chyba nie, wydaje mi się, że nie. Mogę? Nie, nie mogę, nie mogę. Szkoda, bo tak by lepiej wyglądało, no ale dobra. Wstawmy podłogę z powrotem. Drzwi. I tutaj wykopmy może. Tak i tak. I tutaj wstawimy platformę, żeby mógł z dołu sobie spokojnie do tego pomieszczenia doskoczyć. Tak, dobra. Teraz pocisk wody. Ojej, no, super, że go mamy. Co ty do mnie mówisz? Teraz tak. Zróbmy sobie jeszcze na górę wyjście też taką platformę może. Czy nie? Muszę to przemyśleć. Jak ja chcę to zrobić? Jak ja bym to tutaj zrobił, żeby to fajnie wyglądało? Okej, zróbmy tą platformę jednak. Będzie można wskoczyć jeszcze wyżej, bo tutaj dalej zbuduję kolejne dwa pomieszczenia może, albo jakieś jedno wielkie na skrzynki powiedzmy, albo chętnie bym też zrobił sobie jakąś sypialnię, gdzie bym mógł łóżko postawić. Właśnie łóżko bym chciał zrobić, spawn tutaj. Tylko potrzebny mi jest więcej pajęczyny. Co my to też, wiesz co? Może od razu sprzedajmy parę rzeczy. Nie potrzebuję shurikenów, nie lubię ich. Sprzedajmy i zaróbmy trochę pieniążków. Żel tutaj, lina tutaj. Platform jeszcze mieliśmy. To sprzedamy. Nie potrzebujemy na razie. To. Co my tu możemy jeszcze? Aha, kajdany możemy sprzedać, bo jedne mamy. Ekstra. Czy ja bym coś tu jeszcze sprzedawał? Dobra, na razie to sprzedajmy. Więc tak. Ile za to? 60 sztuk srebra. Super. Za mieczyk? Nie wiem, jakieś miedziaki tylko. Kajdany. Tutaj miksturę tego już nie. Shurikeny, jeszcze 3 sztuki srebra. Ok. Połączmy linę. Drewnianą strzałę. Ja nie lubię strzelać, ale no zostawmy może na razie te strzały. No i ta rozgwiazda nie ma wartości, więc jej nie można sprzedać, tylko można ją umieścić, żeby to ładnie wyglądało. Żel trzeba połączyć. Dobra.
Okej. Jest dobrze, jest dobrze. Ach, masz tą rozgwiazdę, muszelki. Dobra, można umieścić tylko. Kaktus, kaktus, kaktus. Czy ja coś chciałem z kaktusa? A przedtem mogłem drzwi kaktusowe zrobić, ale dobra, na razie zapomnijmy o tych kaktusach. Zróbmy sobie kolejną może gwiazdkę many. Czy jeszcze można coś z tego zrobić? O, kolejny kupiec nadchodzi. Super, Sejm, ten zostanie z nami pewnie. Dobra, zróbmy sobie gwiazdkę many. Przychodzi kolejny kupiec, który z nami już zostanie. Od niego możemy kupić siatkę. Właśnie. Właśnie. Świnkę. O, jak najbardziej świneczkę sobie kupimy. Świnkę. Co tu jeszcze mam? No i siatkę jest. Tak, siatkę też kupimy. O, jak ładnie wyskoczyła nam palma. Pięknie. Jak urosną. Deszczyk pada, no to ładnie rośnie. Okej. Tadek. Tadek postawi sobie skrzynkę na stoliku warsztatowym. Świnkę, przepraszam, na stoliku warsztatowym. Siatkę zaznaczymy sobie i linę. Także pochodnie. I co teraz? Odłóżmy, zmagazynujmy resztę, bo to nam nie jest już potrzebne. Jak na razie. Tu mamy jakąś sztabkę. Dobra. To, no jeszcze by chyba trzeba było troszeczkę palemek postawić. Tutaj, tutaj, tutaj i znowu craft. Okej. O, jak ładnie wyskoczyła następna. Tutaj. Dobra. Chodźmy jeszcze w tą stronę. Może jeszcze tutaj jedną postawimy. I tutaj. No, na razie starczy chyba, co tych palm. Mam nadzieję, że wszystkie wyrosną. Dobra. Aha, mam siatkę. Pójdę pozbierać sobie robaki. To jest kolejny nasz cel. Pozbierać trochę robaków. Jeden jest. O, widzę kolejnego. Jest. Kolejny jest. Dobra, czy ja chcę iść tam dalej? Nie, tam do dungeonu. Nie, dobra. Mamy tego robaka. Mamy tą złotą rybkę, a co tam? Później zrobimy z niej akwarium, złotą rybkę w akwarium. Dobra. No mamy 4 robaczki. Złota rybka, teraz trzeba po prostu mieć wędkę jeszcze, prawda? Okej. A więc zróbmy sobie wędkę. Gdzie ona jest? Tu jest drewniana wędka. Okej, słaba, 5% mocy, ale co tam?
Postawmy sobie ją pod piąteczką. Robaczki mamy. Więc tak. Jakie masz zadanie, powiedz mi? Na powierzchni można złapać taką rybę. Ale ja nie wiem, czy to trzeba na powierzchni, czy to w oceanie się liczy. Nie do końca jestem przekonany, czy ocean... No nie wiem właśnie, ale co? Mam nadzieję, że odcinek, kochani, wam się podoba. Jeszcze troszeczkę, chwilę i skończymy. Ale mam nadzieję, że wam się podoba, bo ja też dużo będę łowił i mam nadzieję, że nie nudzi was łowienie. O, drewniana skrzynka, ekstra. Więc tak, na pewno będę dużo kopał w odcinku, na odcinkach. Będę dużo łowił. Jak będę już dosyć mocno sprawny, to pewnie silny. O, och, zerwała mi się. To wtedy będziemy przywoływać bossów. Mam nadzieję, że sami za szybko nie przyjdą. A cóż, a w następnym odcinku, wydaje mi się, pójdziemy szukać więcej pajęczyn, aby zrobić sobie łóżko. Żeby ten set point był tutaj. Dobra, łówmy dalej. Nie, no nie mogę tamtej ryby, to chyba nie wiem, czy to... Albo jest to łowiec, tą wędkarstwa procent jest zbyt mały, albo po prostu ta ryba nie jest w oceanie, tylko trzeba na jakichś takich zbiornikach wodnych gdzieś tam w innych biomach. No dobra. Otwórzmy sobie skrzynkę. Mamy przynętę czeladnika 30%, bardzo ładnie. Ekstraktor super. Można go sobie gdzieś od razu postawić. Jak się znajdzie muł, to będzie można z niego pieniążki sobie z tego mułu właśnie wyekstraktować pieniążki. To się chyba mówi, nie wiem, nie wiem. Dobra, kochani, dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Już sobie poskaczemy jeszcze. O, Tadek się z wami żegna. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!